Witajcie, dziś może zdziwić Was mój strój, ale kiedy wyjeżdżałem z Otwocka jednośladem, padał straszny deszcz, a jeżdżę ostatnio jednośladem ze względu na to, że koszty energii, w tym paliw, są bardzo wysokie, więc jako przedstawiciel firmy, która buduje energooszczędne domy, staram się poczuwać do tego, żeby nie tylko w życiu zawodowym, ale również w życiu prywatnym stosować się do reguł energooszczędności. I tak, no, jest to taki kombinezon, który chroni właśnie przed deszczem, ale nie to jest tematem dzisiejszego filmu, bo tym tematem będzie dom szkieletowy, który widzicie za mną z tyłu. Dzisiaj też krótko pokażę Wam, co to za dom, opowiem trochę o jego charakterystyce, oprowadzę Was po konstrukcji, tam już widać wyraźnie zarys wnętrz, więc zapraszam Was do oglądania. Przejdźmy się teraz po pomieszczeniach. Jesteśmy w garażu. Garaż około 25 metrów, za garażem pomieszczenie techniczne. Nie musi być duże. Tu mamy korytarz między garażem a częścią dzienną. Garderoba prawdopodobnie. Wiatrołap. Tutaj będzie wejście do domu. Salon. Salon jest bardzo duży, myślę, że około 40 metrów. No może przesadziłem, 35, ale on razem z aneksem kuchennym będzie robić wrażenie takiej bardzo dużej przestrzeni. Tego aneksu też jest, myślę, 13 metrów spokojnie. I tak, mamy korytarz do części nocnej i tutaj będzie jedna z trzech sypialni na terenie tego domu. I tu będzie prywatna łazienka. Zakładam więc, że to będzie sypialnia małżeńska. Tu będzie kolejna łazienka. No widzę już po doprowadzonych rurach kanalizacyjnych. Tu będzie być może pokój dziecięcy, młodzieżowy. Mniejszy, myślę, 10 metrów. I tutaj największa sypialnia, bardzo duża. Ona będzie, myślę, 16-17 metrów nawet mieć po podłodze. Jak widzicie, jest to dom w zabudowie parterowej, dom duży na planie, można powiedzieć, z grubsza litery L. I tak, między jednym i drugim skrzydłem w tym miejscu, gdzie Wam teraz pokazuję, gdzie jest taki duży otwór na drzwi tarasowe, znajdować się będzie piękny drewniany taras z pergolą. I on będzie tak jakby zamykał tę konstrukcję do planu kwadratu. Konstrukcja wybudowana jest w naszym standardzie.
Belki co 40 cm, 15 na 4 w ścianie, ryglowane po środku, ryglowane u dołu, do których mocowane będą izolacje przeciwwilgociowe u dołu konstrukcji przed wykonaniem wylewki z agregatu miksokret betonu jastrychowego. No, dom będzie miał dużo przeszkleń, to będzie charakterystyczna cecha tego budynku. Będzie bardzo otwarty na otoczenie. Otwory okienne pod drzwi tarasowe z obu sypialni i jednocześnie z salonu. Zatem od strony południowej będzie wpadać do tego budynku ogromna ilość światła. Ujęcie będę robił niestety pod słońce, bo nie ma tutaj lepszej wystawy na ten budynek. Tak będzie wyglądać od frontu. Jak widzicie, wewnątrz tej konstrukcji jest takie wgłębienie, czyli generalnie wejście główne znajdować się będzie pod zadaszeniem, pod głównym dachem, czyli nie będzie tutaj jakiegoś dodatkowego daszka, zadaszenia, okapu, jak zwał, tylko w bryle domu będzie takie wygodne zadaszenie, które będzie można na przykład wyłożyć tutaj w głębi te ściany wokół drzwi albo drewnem, albo jakimś kamieniem ozdobnym. Teraz są różne modne rozwiązania, które można zastosować w takich miejscach i to zdecydowanie upiększy estetykę takiego budynku. Dom będzie posiadał strych całkiem duży i gdyby się postarać, to na tym strychu można było zorganizować jakieś pomieszczenie. Natomiast finalnie prawdopodobnie będzie on kolejnym miejscem do przechowywania. Wysokość tego strychu można ocenić nie tylko po kalenicy, ale też wysokości tamtej ścianki kolankowej, którą widzicie w tle. No, kawał strychu. Oczywiście połacz dachowy wybijamy płytą OSB 3, 12 mm dylatujemy i to wszystko będzie pokryte powłoką izolacyjną. Przed ułożeniem blachy, bo tutaj ten dach będzie wykończony blachą. Konstrukcję samych dachów wykonujemy z belek o dwóch wymiarach. Tutaj, tak jak te belki stropowe widzicie, to mają 22 na 4,5 cm, natomiast krokwie 4,5 cm szerokości i wysokości 14,5. Natomiast po dawnemu wykonujemy w ścianach belki, wstawiamy belki tradycyjne 4 na 15 i tyleż samo izolacji wewnętrznej będą miały takie ściany. Przy okazji tuż obok powstaje dom jednorodzinny, też parterowy. W takiej ciekawej technologii te ściany są wykonane z płyt modułowych, betonowych. Natomiast więźba jest drewniana. Ona przyjechała tutaj na plac budowy w postaci gotowych elementów. Przy pomocy dźwigu ekipa je zmontowała. Przyznajcie, że ona wygląda dość delikatnie w porównaniu do tego, co możecie zobaczyć na domu szkieletowym Top Bud. Natomiast ja jestem w pełni przekonany, że ona została dobrze policzona. Ale no, przyznajcie sami, że różnica jest spora.
W międzyczasie zmieniła się pogoda, musiałem się rozebrać, było nie do wytrzymania. Okej, dodam Wam jeszcze jako taką ciekawostkę, że 7 lat temu w tej samej miejscowości wybudowaliśmy dom szkieletowy, mowa o ławkach. Też mam pewne przypuszczenie, nie mogę być tego całkowicie oczywiście pewny, że inwestor, który 7 lat temu skorzystał z naszych usług, być może polecił je obecnemu inwestorowi, którego budowę domu widzicie za mną. Za chwilkę pokażę Wam już na koniec ten dom sprzed 7 lat na kilku zdjęciach, a tymczasem mówię Wam do widzenia, życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejny film, który na pewno powstanie niedługo, a liczę na to, że będzie to film o bardzo ciekawym domu w stylu domu podlaskiego nad Bugiem, na pięknej skarpie, takim wyniesieniu, na przepięknej działce, bardzo ładnie wystylizowany. I myślę, że ten materiał będzie szczególnie interesujący na tle tych realizacji, które ostatnio pokazywałem, które są może dosyć typowe, a tamten będzie bardzo charakterystycznym domem. Pozdrawiam Was jeszcze raz, do widzenia. Słuchajcie, nawet nie muszę Wam pokazywać tego domu na zdjęciach. Pokażę Wam go na filmie. To jest taki bardzo przyjemny domek, około 140 m2 z poddaszem użytkowym, ogrzewaniem elektrycznym, kominkiem. Ma 7 lat. Wykonany w typowym standardzie Top Bud, gont bitumiczny. Widzę, że już na dachu inwestor zainstalował sobie fotowoltaikę, więc nawet przy tym ogrzewaniu elektrycznym te koszty są naprawdę bardzo rozsądne, mam na myśli ogrzewanie. No i tak to wygląda.